O, dobry, dobry. Dzisiaj sielaczek z moim coachem. Coach, przedstaw się.
Myt, myt. Cześć, to ja.
No i pięknie. Dzisiaj pokażemy, jak zrobić z dyszki wszystko.
Stówę. Leciutką stówę na sam początek. Potem pomyślimy.
Tak. O, propos. Jeśli ktoś się znajdzie jakiś nowy, no nie. Tak. Tutaj wpisujemy kod. Nie za chudy pawi. Doładowanie eleganckie. A tutaj Chicago. No to jest mój idol, no. I tak, klikamy i jest doładowanie. I tutaj stówę załadujemy. I jest super. Naprawdę. Teraz lecimy. Zaczynamy sobie od ustrzelenia skinka.
Lewo.
Myt, myt, dawaj to. Gdzie strzelamy?
O.
Chudy coach, gdzie jesteś?
A lewo.
Na lewo?
Tak.
Cio. Piękny, piękny. I teraz, jak na prawdziwego mężczyznę przystało,
Sielak.
sielaczek za wszystko. Żeby wygrać, trzeba się poświęcić.
Trzy medium case'y Pawi na sam początek. Na spokojnie.
Na spokojnie.
Trzech na standardzie.
Jeszcze zostanie sielaczek za parę złotych.
Trzech na standardzie.
Standard 3.
Tak.
Poszło.
I niech się kręci.
Niech się kręci. To jest albo wygrana, albo wygrana. Bierzemy tak. Najgorsze boty. O nie.
Daj dziwkę Emilii. Daj dziwkę Emilii.
Ci, nie możesz tak mówić. O, już poszli. Niestety. Ale może. Może to jest ten moment. Bawi. Pierwsze. Włączmy dźwięk, żeby było słychać, jak się kręci. O, a słychać, słychać. Pięknie.
Na razie? Dobrze, dobrze.
Pięknie.
Dobrze zaczynamy.
Naprawdę. Ach, teraz ostatnia. Musi. Pawi. Pawi.
Jest! Dziękuję.
Pięknie. I widzicie.
Witamy w składzie.
Właśnie tak się powinno grać.
Świetna bitwa.
Za wszystko. Pewnie. Trzeba zagrać pewnie.
Świetna bitwa, naprawdę.
Polecimy następną jakąś bitewkę.
Leciutki ninja case z low taperem na samym końcu, na szczęście. Mi się wydaje, że powinno wystarczyć.
Piękna Ninia. Low taper.
Low taper. Na trzech standardzie.
Trzech standardzik. Poszła. Żeby coś wygrać, trzeba to też poświęcić. I Samu,
I Emily.
i Emilka. Poszło.
Daję.
Poszło. Lecimy. Coś fajnego. Bawi. Nic. Nic.
Nic, nic.
Nic.
Tak. Piękna bitwa.
Jednak nie ma czym się przejmować, bo jest jeszcze sielaczek za 6 zł.
Tuż to, tuż to. Niestety nie. A może by tak.
A Amber Case'ik jest 6,20 chyba.
Patrz, busik taki. Pyk.
Świetna.
I tak. I nie ma. I low tape. Na buście?
Nie ma.
Co tu robić? Co tu robić? Tyle kasy.
No puść.
Poczekaj, myślę. Może nie to. To puścimy, bo to też fajnie daje. I low. Low tipie. Underek na 4.
Świetna. <clears throat>
<clears throat> Dokręćmy go. Bo jak to się mówi. Co kręćniem, to kręćniem, no.
Niech się kręci. Świetna.
Poszła. Proszę nic. No. No fajnie, no nic.
Na razie jest dobrze.
O kurde, ile? Ty po ile to kosztuje już?
I przejebałeś.
Wygrano.
Jest!
Patrz.
Jest!
Ej, patrz.
Wracamy.
Kumasz?
Świetny.
Ale widzisz to?
Świetna, widzę. Świetna bitwa.
<laughs> Ja wiem, że świetna. Wszystko jest świetne, jak się kręci.
<laughs> Kręćmy dalej.
<laughs> Ale to kosztowało złotówkę niedawno. Chyba. To pokręćmy.
Pawi, zrób batelkę.
Piękne, piękne.
Nie rób tak. Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Ja wiem, co trzeba postawić za wszystko.
Na wszystko. O! 23,10. Pawi idealnie.
Ja pierdzielę, patrz.
Nie, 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 nie. Cursed case. Idealnie.
Piękne.
Teraz
Na trzech. Wtedy był to, standard.
standard. Standard. Świetna bitwa. Wyzerujemy się.
Jak nigdy. Poszła, poszła. Aj, nawet botów nie musiałem dodawać.
Nie.
Oni poszli. Oni chcą walczyć ze mną.
Pys, pys.
Pawi! Nic. Nic.
Kurwa.
Piękna bitwa, no. Ja nie wiem, jak to się stało, ale naprawdę, to jest piękne.
Świetna, no.
Jak to się zakręciło. No mamy nic. Dobry znak, no. Co tu mówić. To pamiętajcie, kodzik NIEZACHUDYPAWI plus 10% przy doładowaniu. Wszystko tu macie. Pięknie. Dzięki za oglądanie, było super. Cześć.
Cześć.